Wątek, ale jako owoc dołączenia się Wyszyńskiego do tej petycji potępiającej żołnierzy wyklętych, że jako owoc tego było, że komuniści zabierali mienie, bo jak dało się im rękę, to byli gotowi brać palec, więc później Wyszyński musiał to rekompensować, no to musiał, no nie musiał, ale my pamiętamy z tego non possumus, jako, czy wiemy, jak ktoś nie wie, to niech wie, tego nie zgadzamy się na nominację biskupów przez władze państwowe, ale to była rekompensata za zło, które uczynił, potępiając żołnierzy wyklętych, o czym dzisiaj nawet ci, którzy o pamięć o żołnierzach wyklętych mówią, nie chcą przypominać o kardynale Wyszyńskim, prymasie tysiąclecia. Jak się kogoś tak w górę podnosi, to nie chce się powiedzieć, że bąki człowieka, którego się w górę podnosi, też śmierdzą, jak ktoś bąka puści, czy nie? No więc zdarzają się różne rzeczy, wielkim ludziom też, jeśli prymas Wyszyński był wielki. Wiele się nacierpiał. W każdym razie